Serdecznie, z tej strony Edziu z Gredziu i zapraszam do Was do poradnika pod tytułem Jak odblokować zadania programu Widmo. Są trzy zadania, czyli będą trzy kody, o których zaraz jeszcze wspomnę. Są cztery zadania. Są cztery zadania. Jedno z nich to Agent Widmo, o którym również wspomnę za chwilę. Gdzie odblokować te zadania? Po pierwsze, trzeba być użytkownikiem premium i wejść w zakładkę rankingi. Pod wszystkimi najlepszymi osiągnięciami jest i widnie mała ikonka programu Widmo. Trzeba w nią kliknąć i wyświetlą Wam się niebieskie cyfry. Litery tam cyfry. Wszystkie kody do zadania pierwszego, drugiego i trzeciego wyświetlą Wam się tutaj. Jak odblokować zadanie czwarte? Zamykamy to. Po wpisaniu wszystkich kodów zamykamy. Wchodzę ponownie do zadań i mam zadanie Agent Widmo, do którego nie ma kodu. Po pierwsze, żeby zdobyć to zadanie, trzeba mieć wszystkie odblokowane te zadania pozostałe i trzeba znaleźć wszystkie cztery nieśmiertelniki dostępne na mapach w dodatku Final Stand, czyli ostateczna rozgrywka. I żeby wejść do tajemniczego pokoju, gdzie znajdziemy łuk oraz papiery leżące na skrzynce, trzeba założyć ten śmiertelnik oraz po prawej stronie oraz po lewej stronie śmiertelnik znaleziony. Wszystkie rzeczy trzeba mieć w skórce widmo. Ubranie musi być w skórce widmo. A jak wejdę do tego pokoju, oczywiście nakręcę. Dziękuję bardzo. Myślę, że Wam to pomoże. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z Wami żegnam. Cześć.